Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy o Dmarkecie i nie jest to odcinek oczywiście sponsorowany, po prostu sobie omówimy dmarket, czy warto tutaj kupować bądź sprzedawać skiny i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzimy sobie ceny na rynku, pogadamy chwileczkę o Dmarketku i zobaczymy, jak jest, więc troszkę inny, nierynkowy dzisiaj odcinek, żeby też coś innego wlatywało. No i na szybkim jeszcze wstępie, najlepsza strona do wymieniania swoich skinów SkinsMonkey. Link do strony oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem tutaj ELzard przy wymianie. Plus do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiemy mnóstwo, mnóstwo przepięknych craftów na stronie za darmo i możemy je potem dużo, dużo drożej sprzedać na rynku Steam, jeżeli znajdziecie coś drogiego. Plus do tego, jakby było mało, przy wpłacie z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu 1000 dolarów dostaniemy darmowe 350 dolców. Przy doładowaniu 100 dolarów dostajemy darmowe 35 dolców. Linka w opisie, a my przechodzimy do Dmarketu. Generalnie, jeżeli chodzi o kupowanie, to mam tutaj większą styczność, kilka razy już jakby kupiłem na Dmarkecie. Sprzedawałem, nie jestem pewien, no chyba raz, ale nie jestem tutaj pewien i to bardziej dla testu, niż też to słowo pamiętam. Ale dzisiaj głównie o tym kupowaniu, sprzedawaniu też coś dodamy, więc tak, zobaczmy sobie chcemy jakiegoś skina, tak? Weźmy sobie tutaj cenę, największe jakby zniżki, discount, promocje. I tutaj dmarket ma pokazane ceny. Tu możemy generalnie kupować od kogoś, możemy tu kupować od bota. I są tutaj te zniżki, no nie? Mamy zniżeczki, ale uznajmy, że chcemy do na przykład 2000 zł sobie kupić coś na Dmarkecie. No od 1950, tak bardzo zniszczmy tutaj nasz wykres. No i na przykład tak, chcemy coś kupić, zobaczymy, czy to się w ogóle opłaca. Jak to sprawdzić? Patrzcie sobie tutaj na promki i na kosy, no nie? Jakaś ładna kosa, ok. Dobra, tutaj mamy wysokie promki, więc tak, sprawdzamy. StatTrak, Nomad Knife, Slaughter, Minimal Wear. Kopiujemy, przechodzimy sobie na ryneczek, wchodzimy, wchodzimy, wklejamy, pyk, pyk, pyk i czekamy, aż 10 razy rynek przemieli. O, szybko przemielił, to jest lekkie zużycie, to my też minimal wear, ok, to jest ta kosa. Jak widzimy, na rynku kosztuje ona 2950, ale to jest zamówienie. Generalnie zwracajcie uwagę tak, na zamówienia tutaj i na to, ile tego jest i za ile się sprzedało. No to jak widzimy, 2444 ktoś kupił. Czyli za jakoś 2450 może by się nam udało to sprzedać. I może byśmy trochę pewnie pan to poczekali. Tym bardziej to jest kosa ze StatTrakiem, wiadomo, to jest trochę tań, to jest trochę różnica. No ale weźmy już taką kosę. No to uznajmy, że przed tą kosę, o ja nawet nie mogę wam pokazać. No to pewnie z prowizją rynku 2450 to było jakoś 200, o ile się nie mylę. 200 coś. Czyli byśmy byli do przodu 100 coś złotych, jakbyśmy doładowali na rynek 2000, to byśmy byli do przodu 100 zł. Sprawdźmy sobie jeszcze innym przykładem. Na przykład jakiegoś flipa Dopplera.
Co o promocji minus 20, który kosztuje 1956 zł. Sprawdźmy, jak tutaj to będzie wyglądać. Flip Knife Doppler. Prosto z fabryki. Tuż ta cena jest mniejsza, ale pewnie będzie lepiej ją sprzedać. No właśnie, bo same zamówienia się zaczynają od 2400, czyli to już wam powiem, że za 2500 na luzie to sprzedacie. A sprzedając za 2500 dostaniecie, myślę, że 2200, czyli mamy 200 zł dodatkowo. Czyli cóż, po prostych obliczeniach wychodzi na to, że doładowując 2000 zł na, nie, nawet niecałe 2000, bo to mamy 1956, niecałe 2000 doładowując na dmarket dostaniemy 2200. Czyli tak naprawdę 250 zł jesteśmy do przodu. No generalnie, czy to się opłaca? Możliwe znajdziecie jakieś lepsze strony. Oczywiście, że tak. Tutaj nie mówię, że nie. Jest dużo tych stronek, więc na pewno mają jakieś lepsze, może się znajdzie jakaś lepsza stronka, ale my ci oceniamy tą stronkę i stricte patrząc tak pod tym, wiadomo, można od kogoś kupić skiny, co pewnie było jeszcze bardziej opłacalne, ale stricte patrząc na stronki, czemu nie? Opłaca się. Doładujecie 1950, dostajecie 2200 na rynku Steam po sprzedaży. Więc tak naprawdę, jak tutaj dobrze znajdziecie, pewnie jeszcze więcej możecie dostać. Więc tak naprawdę jak dobra oferta jest, no to tylko zostaje brać. Tylko właśnie uważajcie, tak, na te zamówienia, ile tam ludzie wystawiają i tak dalej, i tak dalej, bo czasami możecie się wjebać na minę, że niby kosa będzie kosztować 3 koła, ale nikt jej nie będzie chciał kupić i tak naprawdę możecie ją sprzedać za 2100 i jeszcze stracicie na tym z prowizją. Więc zawsze patrzcie tutaj na rynek, jak tu wykres idzie i tak dalej, jakie są zamówienia i zobaczcie, co ile to się sprzedaje, na przykład co ile dni. Tu mamy, zobaczcie, 23, kurczę, to jest kilka 23, więc no, jak na kosę to jest dużo, kilka kos jednego dnia, nawet jak będzie jedna codziennie, to już jest jak na kosę spoko, sprzedaż. Dobra, przejdźmy sobie do sprzedaży. Generalnie tutaj mamy, sprawdziłem też jaki ma procent, tutaj bierze dmarket, bierze od nas 2%, czyli czy to jest dużo? No nie, no ale jak wiemy, przy sprzedawaniu skinów, ale mieli, przy sprzedawaniu skinów jest tutaj gorzej, no bo jak zawsze się sprzedaje skiny, prowizje, to wszystko, może też wymieniać się właśnie, sprzedawać użytkownikom, znaczy pewnie troszkę lepiej wyjdziecie niż na przykład na oddawaniu stricte stronce od razu, no bo możecie sobie wtedy ustawić na przykład inną cenę i tu macie wszystko już opcje i wtedy też na tym inaczej wyjdziecie. Więc generalnie jak to przy sprzedawaniu? Najlepiej to by było sprzedawać jakiemuś graczowi lub dogadanemu z fajnym procentem, wiadomo, bo stronki mają te swoje procenty. No jak na co tutaj nie spojrzycie, pewnie nie będzie to tak fajnie wyglądało, lecz no jak ktoś chce się szybko pozbyć skinów, nie będzie to najgorsza opcja, więc to było na tyle o Dmarkecie. Jeżeli lubicie content z inwestowania, zarabiania na Steamie, zapraszam na kanał, możecie strzelić subika, zapraszam na SkinsMonkey z kodem ELzard i to było na tyle. Trzymajcie się, ziomeczki, cześć, cześć.